Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Witam się z wami, kochani, naszym tradycyjnym redemptorystowskim pozdrowieniem, dlatego że dzisiaj przychodzi do nas uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki Maryi i otrzymujemy fragment z Ewangelii według świętego Łukasza. Pasterze pospiesznie udali się do Betlejem i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to zostało przedtem powiedziane. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. Oto słowo Pańskie. Pasterze przychodzą do Betlejem, do, do żłóbka i opowiadają, mamy takie tutaj taką relację w Ewangelii, o tym, czego doświadczyli, czyli doświadczyli swojego zwiastowania. I tam aniołowie mówili im, że Jezus Chrystus jest Zbawicielem świata i objawiali też prawdę, my to tłumaczymy bardzo często, że pokój na ziemi ludziom dobrej woli, ale dosłownie czytamy, że ludziom, którzy, których Bóg ma upodobanie. I skąd się bierze to Boże upodobanie? To Boże upodobanie bierze się dla tych ludzi, którzy słuchają Jego głosu i którzy pełnią Jego wolę, bo wtedy jestem chrześcijaninem, kiedy rzeczywiście słucham głosu Pana Boga, idę za tym głosem i yy, gdybyśmy wzięli ten tekst z oryginału greckiego, to byśmy widzieli dynamikę tego pójścia za głosem Bożym, bo dosłownie byśmy czytali ten werset, od którego rozpoczynamy dzisiejszy fragment. I przyszli, pasterze oczywiście, pospieszając, i odnaleźli i Maryję, i Józefa, i niemowlę. Jest to ogromna dynamika i my y, jesteśmy wezwani w tym słowie do tego, żeby rzeczywiście cały czas przyspieszać, pospieszając siebie w pełnieniu woli Bożej, szukając Słowa Bożego, bo czasem to Słowo Boże gdzieś odłożyliśmy na półkę, nie ma, nie słuchamy go nawet, kiedy przychodzimy do, do Kościoła. I dzisiaj możemy na wzór tych pasterzy, którzy są biedakami, którzy są ubodzy, ostatni w Izraelu. I czasem może się też tak czujemy jako ostatni, albo widzimy swoje zaniedbania religijne, gorszymy się tym, ale nie ma się co gorszyć, tylko pospieszać do Pana Boga.
I kolejna rzecz jest taka, że jesteśmy powołani do tego, żeby mówić o tym, czego doświadczamy od Pana Boga. Pasterze, mimo że byli ubodzy, my możemy czuć się ubodzy z powodu naszych grzechów, kryzysów, ale jesteśmy zawsze powołani do tego, żeby mówić, jakiego Boga doświadczałem w swoim życiu, w jakich sytuacjach. Co mogę mówić o Panu Bogu, drugiemu człowiekowi, to zawsze mam to powołanie, by relacjonować, co Bóg zrobił w moim życiu i dawać świadectwo o Nim. I przepiękne też jest tutaj takie dosłowne tłumaczenie tego, co robi Maryja, bo my tutaj czytamy, że Maryja zachowywała wszystkie te sprawy w sercu, rozważała, a dosłownie byśmy czytali, że Maryja składała w sercu swoim to wszystko, co słyszała o Jezusie Chrystusie. I chrześcijanin to jest człowiek, który składa w swoim sercu to, co wie o Jezusie Chrystusie. To, czego doświadcza ze Słowa Bożego, to, czego doświadcza chodząc do, chociażby do spowiedzi, czego doświadcza w faktach swojego życia, to wszystko składa się na to, byśmy mieli wiarę. Słuchamy Słowa Bożego, rozeznajemy głos w swoim sumieniu Pana Boga, rozeznajemy Słowo Boga w faktach naszego życia i wszystko to składamy w swoim sercu, żeby być tymi ludźmi, którzy wierzą Boga, Bogu i szukają i pospieszają, mówiąc tak troszeczkę może nie po polsku, żeby Go odnaleźć w tych wydarzeniach, które Pan Bóg im daje, bo tak jak pasterze doświadczyli konkretnego wydarzenia narodzin Jezusa Chrystusa, tam odkrywali Boga w konkretnym wydarzeniu, tak my możemy odkrywać Boga w wydarzeniach naszego życia. Na końcu mamy relację o tym, że Maryja z Józefem wypełnili prawo Boże, czyli obrzezali Jezusa w ósmym dniu i to prawo było związane ze świętem Paschy, kiedy Bóg wyprowadzał Izraelitów z Egiptu, to ostatnią plagę, którą zesłał, to była śmierć wszystkich pierworodnych, wszystkiego pierworodnego w Egipcie i Żydzi byli ocaleni przez to, że namaszczali swoje drzwi krwią baranka i to przyszło ocalenie, ale na znak tego każde pierworodne dziecko miało zostać wykupione właśnie przez złożenie ofiary, bo należało do Pana Boga. My w tym fakcie możemy widzieć to, że całe nasze życie należy do Pana Boga, że Bóg się nami interesuje, że nasze życie nigdy nie jest absurdem, bo ono należy Pana Boga. Bóg je wykupił krwią swojego Syna i my należymy we wszystkim do naszego Ojca. Amen.